Dobry wieczór, pani Danuto.
Dobry wieczór.
Miło mi bardzo panią ponownie widzieć. Po raz kolejny na pokazie Denis Claire. Oczywiście przepięknie pani wygląda. Pierwsze moje pytanie, jaki jest przepis na to, żeby właśnie tak wyglądać?
No, trzeba przychodzić na pokazy Denis Claire i wkładać ich ciuchy. <laughs>
A oprócz tego, jaki jest przepis na taką wieczną młodość oraz na to, żeby faktycznie dobrze wyglądać, niezależnie od wieku?
Wie pani co, ja nie czuję, żeby mnie dotykała wieczna młodość, wręcz przeciwnie, ząb czasu mnie nadgryza, ale wydaje mi się, że ja się jakoś tak upiornie przed tym nie bronię i staram się zachować, o ile to możliwe, moją wewnętrzną młodość, a ona się rzeczywiście od czasu do czasu bardzo wyraźnie objawia. Znaczy wiem, że jest, ale od czasu do czasu daje znać, że nie opuściła mnie.
A kiedy kobieta uświadamia sobie i tak jakby przyswaja to do siebie, że jednak te lata lecą i się robi coraz starsza? Czy kiedykolwiek może się z tym pogodzić, czy jest czasami ciężko?
No pewnie każda kobieta, z każdą kobietą jest inaczej, ale i mnie się wydaje, bo <laughs> kiedy kobieta zauważa, że zaczyna się starzać, mnie się wydaje, że no mamy lusterka, więc już młode dziewczęta siadają przed tymi lusterkami i zauważają, że jakaś zmarszczka się pojawiła, czy że coś tam się zmieniło. Ale ja na przykład jestem w tej chwili na takim etapie, że mnie, i to już od lat, od wielu lat, co sobie bardzo chwalę, z czego się bardzo cieszę, bo to mi pozwala też zachować jasność wewnętrzną, że mnie te moje zmarszczki i te zmiany, które się pojawiają, nieuniknione, które się pojawiają z wiekiem, one mnie właściwie w pewnym sensie wzruszają, ale na wesoło. <laughs> Tak mnie czasami nawet rozśmieszają, że co Boże, znowu coś na mnie napadło, bo one się pojawiają nagle, to jest dziwne. Widzę siebie codziennie w lustrze i przez dłuższy czas niczego nie obserwuję i nagle któregoś dnia widzę, że widzę jakąś zmianę. Nie wiem, na czym to polega, nie wiem, jak to się dzieje, ale tak się dzieje. I mnie to bawi. Mnie to w większości przypadków bawi, czasami wzrusza i nie mam z tym problemu. Na szczęście. Mam nadzieję, że tak pozostanie. Tego bym sobie życzyła.
Właśnie pani podejście bardzo można cenić, ponieważ wiele kobiet nie może się pogodzić z tym płynącym czasem i sięga po tą medycynę estetyczną, po kwasy, po różne zabiegi. Jaki pani ma stosunek do medycyny estetycznej?
Ależ absolutnie po to została wymyślona, żeby z tego korzystać. No tak samo jak zostają wymyślane coraz to nowe kremy czy farby do włosów, żeby sobie siwiznę farbować, jeśli ktoś chce, jeśli jej nie lubi. No po to to zostało wymyślone i niczego złego człowiekowi nie robi. Wręcz przeciwnie, jeśli ma to sprawić lepszy nastrój, lepsze postrzeganie siebie, lepsze Czucie się we własnej skórze po prostu. No to nie widzę przeciwwskazań.
A czy z biegiem czasu myśli Pani o tym, żeby coś w sobie zmienić? Chciałaby Pani zobaczyć zupełnie w siebie w innym wydaniu, w innym świetle?
Znaczy, to co bym chciała, to raczej wolałabym iść w tę stronę, którą idę. Znaczy, jeśli mogę coś zmieniać, jeśli mogę jakoś hamować ten ząb czasu, który mnie nadgryza, to oczywiście prawdopodobnie będę po to sięgała. Natomiast przede wszystkim wolałabym umieć im dalej w las, bo im dalej w las, tym pewnie będzie coraz wyraźniej. <laughs> Zmiany będą coraz wyraźniejsze i coraz może bardziej dotkliwe. Znaczy moim marzeniem jest umieć to zaakceptować. Siebie taką lubić po prostu. To jest właśnie w tej chwili moje nowe wydanie. I to jestem ja. Składam się z mojego wieku, z moich zmarszczek. Każda z tych zmarszczek to jest jakaś historia moja, której nie oddam, z którą się nie chcę rozstać, czy jest przyjemna, czy nie, ale jest moja, bo się składa jak puzzle na ten obraz człowieka generalnie, nie tylko zewnętrzny, ale i wewnętrzny.
Wygląd wyglądem, ale też z wiekiem niektórzy bardziej przywiązują uwagę do swojego zdrowia. Czy Pani też teraz im pani jest starsza, tym właśnie przykłada wagę do tego, żeby częściej badać, sprawdzać jednak ten swój stan zdrowia?
No to wymaga ode mnie moje zdrowie, które coraz częściej daje mi sygnały, że oto należałoby coś zrobić, <laughs> bo coś zaczyna szwankować. No to jest też nieuniknione, tak się z upływającym czasem dzieje i dziać będzie coraz częściej pewnie i coraz intensywniej. I ja myślę, że rzeczywiście też myślę o zdrowiu więcej niż kiedyś. Kiedyś w ogóle nie myślałam. Kiedyś młodej osobie, mnie jako młodej osobie się wydawało, że rachunek jest niewyczerpany.
Nie spało się pewnie nocami, pracowało się 2 razy mocniej.
<laughs> Oczywiście, że się nic nie zmieni, <laughs> że będzie tak zawsze i że można czerpać do granic możliwości ze swojego organizmu, ale w tej chwili już wiem, że tak nie jest i w tej chwili jest tak, że myślę nie tylko o swoim zdrowiu, o zdrowiu moich bliskich również. Nawet o zdrowiu moich córek, które w tej chwili tak czerpią ze swoich organizmów, jak ja kiedyś, pełnymi łychami, ale ja już wiem, że że warto byłoby czasami coś zaoszczędzić na później.
Mimo wszystko pani cały czas... Dobrze, już ostatnie pytanie. Pani Danuto, rok temu rozmawiałam z panią o tym, czy jest pani gotowa na to, żeby zostać babcią. Czy coś się w tym kontekście zmieniło?
Nic się nie zmieniło, jestem gotowa.
Dobrze, ja dziękuję bardzo. Jeszcze chciałabym tylko pani serdecznie od serca życzyć dużo zdrowia, aby była pani zawsze piękna, taka jest i dużo uśmiechu.
Dziękuję pięknie, wzajemnie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia, cześć.